Oni jednak wiedzieli, że jeśli sami nie wywalczą wolności, nikt im jej nie da za darmo. Nikt im także nie podaruje niepodległej Polski. Mówili, że idą spłacić swojej ojczyźnie dług. Z tymi słowami na ustach, bijąc się z okupantem, dali największe świadectwo postawy patriotycznej. Sukcesy zbrojne powstańców faktycznie dały wymierne efekty. Traktat wersalski, podpisany niespełna pół roku później, ustaliłby znacząco inny ład w Europie Środkowej, gdyby nie determinacja i poświęcenie powstańców wielkopolskich. To powstanie jako jedno z nielicznych zwycięskich czynów zbrojnych porozbiorowej Rzeczypospolitej powinno być dla wszystkich Polaków wielkim powodem do dumy. My, mieszkańcy Kujawsko-Pomorskiego, niewątpliwie możemy traktować je również jako swoje dziedzictwo, ponieważ rozegrało się także na ziemiach tworzących dzisiaj nasze województwo.
Do was wołam, dowódcy Powstania Wielkopolskiego, generałowie Stanisławie Taczaku i Józefie Dowbor-Muśnickim oraz dowódcy frontów, powstańczych okręgów wojskowych i pododdziałów. Stańcie do apelu.